W tym materiale pokażemy, jak pracować z programem Impozycjoner. To narzędzie, które pomaga przygotować pliki PDF do druku, zarówno proste ulotki, jak i wielostronicowe książki. Program ma sporo funkcji, które przydadzą się każdemu, kto pracuje przy składzie i przygotowaniu do druku, czyli po prostu na stanowisku DTP. Wersja edukacyjna, z której będziemy korzystać, to pełna wersja programu. Masz dostęp do wszystkich narzędzi, bez żadnych ograniczeń czasowych czy funkcjonalnych. Pamiętaj tylko, że ta wersja służy wyłącznie do nauki. Nie wolno jej używać w pracy zarobkowej ani do realizacji zleceń. I jeszcze jedna ważna sprawa. Przed rozpoczęciem każdego ćwiczenia warto przywrócić ustawienia domyślne. Dzięki temu unikniesz niepotrzebnych błędów i wszystko będzie działać tak, jak pokazujemy. Przykładowy plik do pierwszego zadania znajdziesz na stronie impozycjoner.pl. Pobierz go przed rozpoczęciem pracy. Dziś Twoim zadaniem będzie przygotowanie impozycji pocztówki do druku cyfrowego z obu stron, czyli recto i verso. Będziesz pracować na pliku o nazwie pocztówka PDF. Pocztówka ma mieć wymiary 150 na 105 mm. Drukowana będzie w czterech kolorach z jednej strony i jednym kolorze z drugiej. Papier to karton jednostronnie powlekany w formacie SRA3. Jego wymiary to 450 na 320 mm. Nakład wynosi 3000 sztuk. Na początek sprawdź, ile użytków zmieści się na jednym arkuszu. Uruchom program Impozycjoner w wariancie A. Wariant ten służy do montażu akcydensów, czyli jednokartkowych druków jedno- i dwustronnych. Wczytaj plik pocztówka PDF do tabeli stron i rozmiarów. Przejdź do panelu F7 plik wynikowy i wybierz rozmiar papieru SRA3. Następnie otwórz panel F2, parametry impozycji i ustaw spad na 2 mm. Określ maksymalną liczbę kolumn i wierszy użytków, które zmieszczą się na arkuszu z włączonymi znacznikami cięcia. Znaczniki cięcia znajdziesz w panelu F8 elementy graficzne, w podpanelu znaczniki cięcia. Zwróć uwagę, jeśli siatka użytków wykracza poza obszar arkusza, jego tło zmieni kolor na czerwony.
Przy domyślnej orientacji użytku na arkuszu mieszczą się dwie kolumny i dwa wiersze. Jeśli zmienisz orientację, zamieniając szerokość z wysokością, a zrobisz to w panelu F2, parametry impozycji, liczba kolumn zwiększy się do 4. Liczba wierszy pozostanie taka sama. Na koniec otwórz panel F5, odstępy między kolumnami i wierszami. Sprawdź, czy odstępy między kolumnami i wierszami są równe dwukrotnej wartości spadu. Dzięki temu zachowasz równy margines między wszystkimi użytkami. Teraz przejdź do drugiego etapu. Wybierz rodzaj arkusza i wypełnij siatkę użytków. Ponieważ druk odbywa się na kartonie jednostronnie powlekanym z jedną stroną matową, a drugą błyszczącą, nie można zastosować arkusza niepełnego. W związku z tym wybierz rodzaj arkusza, dwustronny pełny, przez markę boczną. Na recto, czyli na przedniej stronie arkusza, umieść pierwszą stronę pliku pocztówka PDF. Na verso, czyli na odwrocie, drugą stronę tego samego pliku. W tabeli stron i rozmiarów zaznacz stronę, którą chcesz wykorzystać do wypełnienia siatki użytków. Arkusz wypełnia się, klikając prawym klawiszem myszy na poszczególnych polach siatki i wybierając z menu kontekstowego polecenie Wypełnij stroną z wiersza, numer. Jeśli chcesz, żeby cała siatka na jednej stronie została wypełniona tym samym plikiem, otwórz menu kontekstowe i wybierz opcję Wypełnij zaznaczoną stroną wszystkie użytki na recto lub verso. Zobacz, jak wygląda montaż pocztówek na siatce użytków w widoku uproszczonym i w widoku rzeczywistym. Na koniec wykonaj impozycję zgodnie z ustawieniami. Czas na podsumowanie. W tym zadaniu przygotowałeś impozycję dwustronnej pocztówki do druku cyfrowego. Krok po kroku dopasowałeś siatkę użytków do formatu SRA3, uwzględniając wymagany spad i znaczniki cięcia. Zmieniając orientację użytku, zwiększyłeś liczbę kolumn na arkuszu i zadbałeś o prawidłowe odstępy między użytkami, zgodne z przyjętą wartością spadu. Wypełniłeś stronę przednią, czyli recto, pierwszą stroną pliku, a stronę odwrotną, czyli verso, stroną drugą. Dzięki tym krokom poprawnie przygotowałeś plik impozycyjny gotowy do druku.
I to wszystko w tym zadaniu. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale. Zachęcamy również do przetestowania programu Personalizator. Jak sama nazwa mówi, służy do personalizacji plików PDF. Możesz w nim łatwo dodać indywidualne dane na każdej stronie dokumentu. Personalizator pozwala też na dodawanie grafik, innych stron PDF, kodów, pól tekstowych i ramek z automatyczną numeracją. Warto dodać, że program dostępny jest również w wersji edukacyjnej.